Cześć, dziś chciałem zaprezentować Wam Androida Marshmallow na Xperia Z trzy Compact. Z racji tego, że zostaliśmy zaproszeni do testów Androida Marshmallow na Xperia Z trzy Compact, możemy Wam przedstawić jego działanie na tym właśnie urządzeniu. Ale w ogóle jakim cudem to dostaliśmy? Otrzymaliśmy maila, w którym było zaproszenie do testów, albowiem Sony wyszło bardziej do użytkowników, dzięki czemu tak naprawdę każdy użytkownik, który zgłosił się do tak zwanego Sony Android Concept, może testować Androida w wersji no tak jakby mówiąc beta, czyli wersji testowej. Dzięki czemu na grupie Google Plus może podsyłać jakieś wady tego systemu, że po prostu coś nie działa, może trzeba coś dodać, coś zmienić, usunąć. Sony na pewno weźmie to pod uwagę. Przejdźmy teraz do samych zmian, jakie zostały poczynione w tymże oprogramowaniu. Pierwszą zmianą jest launcher. Zostały do-, dodane dwa rodzaje wyświetlania ikon. Możemy zmienić tryb tak zwany klasyczny, czyli wszystkie nasze aplikacje są w tak zwanym app drawerze, czyli w tym, w tej ikonce tutaj są one wszystkie. Natomiast możemy zmienić, yy, ten układ na tak zwany nowoczesny, czyli wszystkie te ikony znajdują się na pulpitach samego ekranu. Jak widać, zostało to zaczerpnięte z systemu Apple, czyli iOS, albowiem to właśnie w tym systemie pierwszy raz pojawiły się wszystkie ikony na tych pulpitach. Kolejną zmianą są animacje przesuwania po ekranach. Zostało dodane ich kilka, więc dla każdego znajdzie się na pewno taka, która po prostu mu podpasuje. Również zaczerpnięte z iOS-a zostało przesuwanie w dół na ekranie, wtedy włącza nam się wyszukiwarka aplikacji. Kolejną zmianą jest ikona wyłączania wszystkich aplikacji z multitaskingu. Jak wiadomo, wcześniej była ona widoczna tu mniej więcej, gdzie jest ten X, natomiast teraz musimy przesunąć ją, de-, wszystkie aplikacje delikatnie do góry i tutaj pojawia się ta ikonka. Ta zmiana została poczyniona poprzez to, albowiem większość użytkowników niechcący naciskała tę ikonkę. Do systemu została też dodana aplikacja Mail. Jest ona zaczerpnięta delikatnie z Androida wersji pięć jeden na Xperia Z pięć Compact, także pokrótce Wam ją przedstawię. Ma ona bardzo mini-, minimalistyczny wygląd i delikatnie widać podobiznę do ogólnie Gmaila. Po włożeniu karty microSD do urządzenia Android pyta nas, jak chcemy, żeby ta karta była interpretowana w systemie. Możemy wybrać dwie opcje. Pierwsza jest użycie jej jako dysku systemowego, czyli jest on używany jako pamięć wewnętrzna, albo jako zwykła karta S D, na której trzymamy zdjęcia bądź ewentualnie muzykę. Z racji tego, że jest to beta, nie ma ona wszystkich funkcji z nakładki Sonego. Na przykład, jeżeli chcemy zmienić ikony szybkiego wyłączania aplikacji bądź, bądź włączania jakiejś funkcji urządzenia, musimy przytrzymać ikonkę zębatki. Następnie w ustawieniach na samym dole pojawi nam się System U I Tuner, w którym to właśnie możemy dopiero zmienić te funkcje.
To samo tyczy się ilości procent baterii na ikonce w pasku powiadomień. Tak samo nie ma na przykład sterownika do zmiany temperatury kolorów, czyli X-Reality oraz innych funkcji. Natomiast wiadomo, jest to wersja beta, więc jak na razie skupiamy się na tym, by system Android Marshmallow działał w pełni poprawnie, nie zacinał się, coś się nie wyłączało. Dopiero później zostaną dodane takie dodatki. Czy macie jakieś sugestie odnośnie zmiany w najnowszym Androidzie na Xperię? Jeżeli tak, podajcie ich w komentarzach, będę mógł je podać dalej, dzięki czemu możliwe, że pojawią się w najnowszej wersji systemu. To tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Serdecznie dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, tak jak te sugestie, o, o których wspomniałem wcześniej, podajcie je w komentarzach, ewentualnie na Facebooku bądź Twitterze. I rzecz jasna subskrybujcie, by być na bieżąco. Czołem!